Moi drodzy, tak jak zaznaczałem na początku, dzisiaj towarzyszy nam w Biblii ten obraz domu, miasta. I nie sposób, aby podczas tej mszy świętej roratniej nie odwołać się do tajemnicy Matki Bożej. Tak jak żeśmy kończyli dzisiaj tę modlitwę godzinek, w tych słowach modlitwy kończącej była przywołana ta prawda, że Bóg mocą Ducha Świętego uczynił mieszkanie w łonie Maryi dla swojego Syna. I właściwie kiedy chociażby przywołujemy te słowa, to uświadamiamy sobie, że to wszystko, co jest wpisane właśnie w ten obraz, w tę tajemnicę domu, z jednej strony jest związane z tym miejscem bezpiecznym, z tym, któremu się poświęcamy, o które troszczymy się. Nie chcemy, aby tam się wydarzyło coś złego. Ale jednocześnie, chociażby właśnie przez te słowa z modlitwy godzinek, uświadamiamy sobie, że tam się dokonują nie tylko nasze tajemnice życia i naszych rodzin, ale w to wpisane są tajemnice Boga, Jego dzieła. Kiedy chociażby uświadamiamy sobie, my trochę starsi, to, co żeśmy przeżywali w naszych domach, to, co żeśmy otrzymywali od naszych rodziców, to, czego żeśmy się tam nauczyli, to, w jaki sposób nas to ukształtowało, co dzisiaj z tego mamy. Ile czerpiemy właśnie z tego czasu, z tych tajemnic, z tego dziedzictwa, możemy wręcz powiedzieć, to jest właśnie ten wyjątkowy dar i ta tajemnica Bożej opieki, Bożego prowadzenia przez naszych bliskich. O tym dzisiaj mówiło to pierwsze czytanie i to obrazy proroka Izajasza, tych, którzy budują i tworzą ten dom z Bogiem, szukając tego, co jest dobre, chroniąc to dobro według tego, jak Bóg to przekazuje. A z drugiej strony, tak jak dzisiaj w Ewangelii żeśmy słyszeli, to jest końcówka tego kazania Pana Jezusa na górze, Chrystus bardzo konkretnie mówi, nie wystarczy o tym mówić, nie wystarczy coś nazywać domem. Niech to rzeczywiście będzie. Ale kiedy jeszcze raz byśmy chcieli odwołać się do tej tajemnicy mieszkania, jakie Bóg uczynił w łonie Maryi dla swojego Syna, to widzimy tę tajemnicę człowieka, Tajemnicę Jego życia, które się rozwija i które kształtuje się, i my dzisiaj to też niesiemy, każdy z nas. Mamy swoje plany, mamy swoje nadzieje, może swoje obawy. Dzisiaj z tym wszystkim stajemy, ale jednocześnie właśnie chcemy sobie uświadomić i przywołać tę prawdę, że Bóg przekonuje nas, ale ja tworzę ten dom Twojego życia. Z tymi, którzy są pośród Ciebie, z tymi, którzy są chociażby właśnie tutaj we wspólnocie Kościoła. I w tym jest wpisane moja opieka, moja pomoc, mój dar, ale i nasza odpowiedzialność. Bo to nie jest nigdy ta sytuacja, kiedy my tylko bierzemy, ale ile wnosimy. Sami też dobrze wiecie, kochani, biorąc pod uwagę tajemnicę waszych rodzin, waszego życia, nieraz nawet sobie nie uświadamiamy, szczególnie ci najmłodsi, nie uświadamiają sobie, ile wnoszą nadziei, radości. Oczywiście, jak to w życiu, pewnie też i trochę trudu, ale to jest właśnie ten wyjątkowy znak i dar. A jednocześnie dzisiaj ta swoista lekcja od Maryi, abyśmy w tym, co jest w naszym życiu, potrafili obronić wiarę i ufność, że Bóg jest z nami, że nas chroni i prowadzi. Abyśmy potrafili to, co jest najbardziej podstawową troską, o to, co jest dobre, co jest ważne, co kształtuje życie i rozwija wiarę, abyśmy to nieśli i chronili, abyśmy to chcieli przeżywać z innymi i dla innych. Wtedy ten dom, bez względu na to, co będzie próbowało do niego dotrzeć, w jaki sposób będzie próbowało, może go wręcz zniszczyć. Nie ulegnie zniszczeniu, bo będzie siłą tej wspólnoty, tej jedności, tej miłości i tego oddania. Niech Pan Bóg nas w tym umacnia. Niech ta kolejna msza święta roratnia pomoże nam z nadzieją wejść w ten kolejny dzień. Jak to przypomniał na początku ksiądz proboszcz Jarosław. To jest ten szczególny czas wdzięczności i troski o powołania, o to, że Bóg ma swoje plany w stosunku do każdego z nas. My, którzy żeśmy już je odczytali i podjęli, chcemy w nich trwać z oddaniem. Ci, którzy odkrywają, niech to czynią z ufnością i niech również z oddaniem przeżyją to, co jest pięknem i wartością ich życia, a w tym się zawsze będzie też wyrażała mądrość i miłość Boga. Amen.
Moi drodzy, tak jak zaznaczałem na początku, dzisiaj towarzyszy nam w Biblii ten obraz domu, miasta. I nie sposób, aby podczas tej mszy świętej roratniej nie odwołać się do tajemnicy Matki Bożej. Tak jak żeśmy kończyli dzisiaj tę modlitwę godzinek, w tych słowach modlitwy kończącej była przywołana ta prawda, że Bóg mocą Ducha Świętego uczynił mieszkanie w łonie Maryi dla swojego Syna. I właściwie kiedy chociażby przywołujemy te słowa, to uświadamiamy sobie, że to wszystko, co jest wpisane właśnie w ten obraz, w tę tajemnicę domu, z jednej strony jest związane z tym miejscem bezpiecznym, z tym, któremu się poświęcamy, o które troszczymy się. Nie chcemy, aby tam się wydarzyło coś złego. Ale jednocześnie, chociażby właśnie przez te słowa z modlitwy godzinek, uświadamiamy sobie, że tam się dokonują nie tylko nasze tajemnice życia i naszych rodzin, ale w to wpisane są tajemnice Boga, Jego dzieła. Kiedy chociażby uświadamiamy sobie, my trochę starsi, to, co żeśmy przeżywali w naszych domach, to, co żeśmy otrzymywali od naszych rodziców, to, czego żeśmy się tam nauczyli, to, w jaki sposób nas to ukształtowało, co dzisiaj z tego mamy. Ile czerpiemy właśnie z tego czasu, z tych tajemnic, z tego dziedzictwa, możemy wręcz powiedzieć, to jest właśnie ten wyjątkowy dar i ta tajemnica Bożej opieki, Bożego prowadzenia przez naszych bliskich. O tym dzisiaj mówiło to pierwsze czytanie i te obrazy proroka Izajasza, tych, którzy budują i tworzą ten dom z Bogiem, szukając tego, co jest dobre, chroniąc to dobro według tego, jak Bóg to przekazuje. A z drugiej strony, tak jak dzisiaj w Ewangelii żeśmy słyszeli, to jest końcówka tego kazania Pana Jezusa na górze, Chrystus bardzo konkretnie mówi, nie wystarczy o tym mówić, nie wystarczy coś nazywać domem. Niech to rzeczywiście będzie. Ale kiedy jeszcze raz byśmy chcieli odwołać się do tej tajemnicy mieszkania, jakie Bóg uczynił w łonie Maryi dla swojego Syna, to widzimy tę tajemnicę człowieka, Tajemnicę Jego życia, które się rozwija i które kształtuje się, i my dzisiaj to też niesiemy, każdy z nas. Mamy swoje plany, mamy swoje nadzieje, może swoje obawy. Dzisiaj z tym wszystkim stajemy, ale jednocześnie właśnie chcemy sobie uświadomić i przywołać tę prawdę, że Bóg przekonuje nas, ale ja tworzę ten dom Twojego życia. Z tymi, którzy są pośród Ciebie, z tymi, którzy są chociażby właśnie tutaj we wspólnocie Kościoła. I w tym jest wpisane moja opieka, moja pomoc, mój dar, ale i nasza odpowiedzialność. Bo to nie jest nigdy ta sytuacja, kiedy my tylko bierzemy, ale ile wnosimy. Sami też dobrze wiecie, kochani, biorąc pod uwagę tajemnicę waszych rodzin, waszego życia, nieraz nawet sobie nie uświadamiamy, szczególnie ci najmłodsi, nie uświadamiają sobie, ile wnoszą nadziei, radości. Oczywiście, jak to w życiu, pewnie też i trochę trudu, ale to jest właśnie ten wyjątkowy znak i dar. A jednocześnie dzisiaj ta swoista lekcja od Maryi, abyśmy w tym, co jest w naszym życiu, potrafili obronić wiarę i ufność, że Bóg jest z nami, że nas chroni i prowadzi. Abyśmy potrafili to, co jest najbardziej podstawową troską, o to, co jest dobre, co jest ważne, co kształtuje życie i rozwija wiarę, abyśmy to nieśli i chronili, abyśmy to chcieli przeżywać z innymi i dla innych. Wtedy ten dom, bez względu na to, co będzie próbowało do niego dotrzeć, w jaki sposób będzie próbowało, może go wręcz zniszczyć. Nie ulegnie zniszczeniu, bo będzie siłą tej wspólnoty, tej jedności, tej miłości i tego oddania. Niech Pan Bóg nas w tym umacnia. Niech ta kolejna msza święta roratnia pomoże nam z nadzieją wejść w ten kolejny dzień. Jak to przypomniał na początku ksiądz proboszcz Jarosław. To jest ten szczególny czas wdzięczności i troski o powołania, o to, że Bóg ma swoje plany w stosunku do każdego z nas. My, którzy żeśmy już je odczytali i podjęli, chcemy w nich trwać z oddaniem. Ci, którzy odkrywają, niech to czynią z ufnością i niech również z oddaniem przeżyją to, co jest pięknem i wartością ich życia, a w tym się zawsze będzie też wyrażała mądrość i miłość Boga. Amen.